Witajcie na lekcji szóstej. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak znaleźć sobie dom w Księstwie Sarmacji. Przekroczyłeś granicę księstwa i zostałeś jego mieszkańcem. Niestety jednak mieszkańcem bezdomnym. Co prawda w księstwie nie mamy konkretnych domów i adresów, ale za to wybieramy jeden z regionów oraz jedno z położonych w nim miast. Nasze regiony mają różny status prawny. Niektóre to prowincje, a inne są państwami stowarzyszonymi. Nie będziemy jednak się w to zagłębiać. Najczęściej nowy mieszkaniec wybiera swój region oraz miasto całkiem losowo. Później zostaje, przeprowadza się lub opuszcza księstwo. Możemy jednak postarać się, by nasz wybór był bardziej świadomy, co zwiększy szanse na to, że trafimy do samorządu aktywnego, sprawiającego, że nasza aklimatyzacja w księstwie będzie łatwiejsza. W górnym menu wybierzmy opcję regiony, aby zobaczyć ich listę. Wybierając swój region, zwróć uwagę, kto jest przywódcą oraz czy jest to osoba aktywna. W tym celu możesz obejrzeć profile wszystkich regionów i na każdej ze stron znaleźć dane przywódcy. Obejrzyj profil każdego z samorządów, jednak na podstawie jego treści i wyglądu nie wyciągaj daleko idących wniosków. Przede wszystkim zajrzyj na forum centralne do działów każdego z regionów i poczytaj, czym dany samorząd żyje. Podobnie przebiega wybór miasta. Przede wszystkim musisz prześwietlić burmistrza oraz sprawdzić tak zwany stan kantyny. Lista miast należących do danego samorządu znajduje się poniżej jego strony profilowej. Podobnie jak w przypadku regionów, na stronie profilowej każdego z miast znajdziesz informację, kto jest jego burmistrzem, kasztelanem, generalnie mówiąc przywódcą. Wśród informacji na stronie profilowej miasta znajdziesz kantynę. Jeżeli kantyna jest pusta, znaczy to, że burmistrz zaniedbuje swoje obowiązki. Trzymaj się od takiego miasta z daleka. Po sprawdzeniu wszystkich informacji i wybraniu najciekawszego miasta, kliknij w jego profilu Zamieszkaj. Od tej chwili nie będziesz już bezdomny. Zobaczysz w swoim profilu nazwę miasta, które wybrałeś. Powodzenia w poszukiwaniu swojego domu. Mam nadzieję, że traficie do aktywnej i pomocnej społeczności. Do usłyszenia.